No to cześć, otwórzcie razem ze mną kolejną paczuszkę od Wicki. I <laughs> nie wiem, jak ona się nazywa, szczerze mówiąc, więc y, paczka niespodzianka. Jakby to otworzyć? Um, czekaj, jak to jest tu, to początek ma tu. Dobra. No. Mhm. Dobra, i mamy ładnie zapakowane, nie powiem, żeby mi się faktycznie nic nie stało. Aha, to jest paczka ambasadorska. Aha, dobra. E, widzicie? Widzicie. E, dziękuję za możliwość wysłania paczki ambasadorskiej. Z tego co wiem, ja mam z nią współpracę. Ja wiem, że mam współpracę z jej koleżanką. A z nią? Czekajcie, bo ja się już pogubiłam. Ale dobra, jest to paczka ambasadorska. E, pozdrawiam Ciebie YouTube'a. No to się zdziwisz, jak będziesz to oglądać. <laughs> Bo ja nie pamiętam, naprawdę. E, w środku znajdziesz różne rzeczy miłego otwierania. E, mam nadzieję, że znajdę jakieś info, kim jesteś, bo ja byłam w stanie, ja wiedziałam, że pisałaś mi, że twoja koleżanka wysłała mi paczkę ambasadorską, ale ciebie nie pamiętam. Wiem, że chciałaś wysłać też paczkę, bo twoja koleżanka wysłała. I tutaj dostałam takiego szoku, bo yy, ja myślałam, że to jest paczka po prostu od Wicki, a to jest paczka ambasadorska, o której nie miałam zielonego pojęcia. No dobra, więc no, poczytaliście sobie sami? Poczytaliście. Dobra, zobaczmy, co tu takiego jest. Mam, o, skórkę. A czy ja mówiłam, że ja szukam skórki? Więc jeżeli ktoś ma w ogóle czarną, to można do mnie napisać na Vinted. Ja mogę kupić. Tu się pojawi Wam Vinted, można do mnie napisać, powiedzieć, że ma się skórę wystawioną, ja zgarnę. Szukam czarnej. No. <laughs> Ale mam tutaj tą, beżową. Dziękuję, bo szukam. <laughs> Dziękuję. O, hobby horse. Znowu kuni. Do konia za chwilę dojdziemy. Tutaj ma... Co to jest? Takie świecące. Co to jest?
Takie... To nie jest skóra, to nie jest ten, tylko to jest taka jakby tasiemka z plastiku. Nie wiem, jak to nazwać, ale gdzie tu miało to? Aha, tu. Taka bardzo fajna rzecz, w sensie świeci się fajnie jak psu jajca. No, chyba polubicie ten tekst. Ale nie no, fajne. Mi się to podoba, bo się świeci jak psu jajca, więc no. Tutaj mamy naklejki. Naklejki z konikami, które prawdopodobnie będą waszymi naklejkami, bo ja szczerze nie lubię naklejek, ale wersja gratisu ktoś sobie zgarnie. Tutaj taki śliczny konisie. Ej, to jest koń z Horse! Horse! Ja sobie to zostawię, bo to jest Horse. Jeżeli ktoś gra w Horse, to wie, o co chodzi. Taka gierka i tam jest taki koń. Od razu na, na wejściu do gry, więc Horse sobie zostawię. I pisze się przez W, Horse, więc no, dlatego tak czytam. Tu są takie i takie. Więc Horse zostaje ze mną. Gram w Horse od dwa tysiące dziesiątego roku, więc nie dziwo to, że sobie go zostawię. Dalej jestem tak starym graczem, dalej gram w tą grę, której nikt nie ogarnia. Więc no. Ale jest Horse. Więc no. To są naklejeczki. I co ja tutaj jeszcze znajdę? Mam kolejną bransoletkę. Kolejną bransoletkę do kolekcji. E, czy ja mówiłam, że ja zbieram bransoletki od widzów? Być może. Mam bardzo duży zapas, więc tu jest taka śliczna, różowa e, bransoleteczka. A właśnie, ja wam pokażę, bo niedawno, pamiętacie paczkę od Rico? Gdzie wysłała mi zrób to sam bransoletkę. Zrobiłam pierścionek zrób to sam, więc e, no. Zaraz wam pokażę. To jest mój y, pierścionek zrób to sam y, z paczki od Rico, więc y, no. Y, ja mam tak małe palce, że się to z- nie zmieści. <laughs> Jednak się nie zmieści. Tutaj się zmieści? Nie zmieści, ale taki pierścionek. Chociaż tak mam małe palce. Bo ja mam szóstkę, jakby ktoś pytał, jaki rozmiar, więc bardzo maleńkie. No nie, to nie jest gumka, to jest po prostu sznurek, więc nie, nie, nie chcę, bo, bo się rozerwie, ale taki y, z paczki od Rico. Więc no, trochę swoich też dodałam kuleczek o tych <laughs> fioletowych i różowych, ale no. Mamy bransoletkę właśnie od tej osóbki, której nie wiem, kim jesteś. <laughs> Kim ty jesteś. Ale no, idzie to na półeczkę z tymi rzeczami od widzów. Od razu sobie ten swój położę. Więc póki co niech sobie leży tutaj.
I patrzymy dalej, co mi się tutaj pojawia. Eee, koraliki prawdopodobnie. Takie. Oj, chyba moi widzowie bardzo, ale to bardzo chcą, żebym ja robiła bransoletki, których no nie mam nerwów do bransoletek. Bo no nie jestem tym człowiekiem, gdzie ja, ja, jarają mnie takie rzeczy jak bransoletki. Szczerze mówiąc, ja byłam tą dziewczynką, która nie robiła, nie bawiła się lalkami, bo bardziej jej głowę wyrywała. Ani nie robiłam bransoletek, tylko autkami się <laughs> bawiłam. Więc y, spróbuję tych bransoletek. Już próbowałam ten pierścionek zrobić właśnie od Rico, to może przetestuję niedawno, niedługo to. Dziękuję za koraliki. Ale te, wy ewidentnie chcecie, żebym ja te bransoletki robiła. Ewidentnie. <laughs> Tutaj mamy y, chyba narzędzia, materiały. Wersja zrób to sam. <laughs> Widzę, że znowu skórka. Cóż tu za skórka? To jest sztuczna, tak, sztuczna skóra. Bardzo cienka, ale jest to skóreczka. Dwa kawałki takie różne. Nawet na, na takie naczółki da radę to zrobić, bo jeżeli chodzi o taki rodzaj skóry, to na przykład na kantarki na głowie on jest za delikatny i, i będzie tak latał na koniu, więc nie za bardzo, ale na przykład na naczółki może być. Mamy kawałek taśmy. To jest taśma, jak to, to wygląda jak trochę taki kolor różowy, tylko mocno, mocno wyprany, więc nie wiem, jak ten kolor nazwać, ale taki. Jest tu na moje oko trzydzieści centymetrów? Coś tego typu. Za długo siedzę w materiałach, by nie ogarniać metrów na, na, na patrzenie. I tutaj mamy ten drut znowu. Ja już ten drucik mam. Już nie pamiętam, od kogo dostałam ten drucik, ale ym, mam już taki drucik i to są te druciki miękkie. One są fajne właśnie chyba do wędzideł, z tego co wiem, bo ten jest za miękki, ale ten jest troszeczkę, trzeba siły użyć, żeby to zgnieść. Wydaje mi się, że do wędzideł będzie idealne. Więc mamy. Ale idziemy dalej, bo to nie jest koniec. Tutaj mamy... Oho. Tutaj mamy tą. To jest taśma satynowa chyba. Z tego co pamiętam, to jest taśma satynowa. No, chyba tak się to nazywało. I to jest około dziesięć milimetrów.
dziesięć milimetrów taśmy satynowej. Ja robiłam wcześniej w modelach, robiłam akcesoria do modeli, gdzieś tu wam się pojawi moja stara praca, ale yy, siedziałam długo w taśmie satynowej, potem przeszłam na Hobby Horse, więc taśma nośna i parciana, zmieniłam trochę materiały, ale siedziałam przez dłuższy czas. A z tego w tym momencie yy, kokardki robię. Mogę Wam wstawić nowy tutorial, yy, bo już jakiś czas temu był ten tutorial na kokardki, ale mogę zrobić drugi. Więc z tego robię kokardki do koników, więc dziękuję. Oj, oj. Tutaj mamy... Um, ja nie siedzę już w rymarstwie, ani w kaletnictwie. Tutaj są takie, jak to nazwać? Takie coś. To są te do plecaków, do obroży dla psa, dla kota i tak dalej. Tylko dla obroży dla psa, kota to troszeczkę mniejsze powinno być. Albo że y, potrzebujesz takiej, y, powiedzmy, delikatnej obroży dla dużego psa. Jak na przykład, nie wiem, owczarek niemiecki, bull, bulldog jest małym psem, <laughs> y, pitbull i tak dalej, y, więc no, można to do obroży wykorzystać, ale jak już mówię, ja już nie siedzę w kaletnictwie i nie robię już obróż, obrożek dla psów, mam obrożę dla kota. Ogólnie moja stara praca. Tu piszę Rudy, bo kto pamięta Rudego, kiedy mieszkałam w Gdańsku, był kotek. I zrobiłam mu taką pseudo-obrożę, więc moja stara praca. <laughs> Jakby ktoś chciał do jakiejś zabawki czy coś, no to taka jest na Vinted obróżka. Więc no. Więc ogólnie siedziałam kiedyś w obrożach i robi, robiłam je. Siedziałam też w kantarach i robiłam kantary dla koni, ale już nie mam ochoty, bo, bo nie idą one. Bo po co ja mam robić obroże? Boże, obroże. Obroże dla koni, tak, obroże dla koni. Po co mam robić kantary dla koni, skoro pójdziesz do sklepu randomowego i kupisz pierwszą lepszą za nawet za dziesięć złotych kantar. No, więc tutaj są takie yy, klamry, nie wiem jak to nazwać, to są klamry plastikowe do plecaków, ja to tak nazywam. Nie wiem. Ale są takie klamerki. Tutaj mi się rzucą, rzucają koty, więc jest, są naklejki kotów. Widać, że ktoś wie, że jestem prawie kociarzem, chociaż nigdy kota nie miałam w domu. Ale są kotki, śliczne kotki. Te nie śliczne. Lubię koty owłosione, jak to nazywam. Owłosione koty najlepsze. Tutaj mamy... Czy ja dostałam <laughs> to, co sama sprzedaję? Bo ja ogólnie mam też takie same.
I to są dwudziestki. Ja to kiedyś kupiłam, bo miałam właśnie te obroże robić, ale ich nie wykorzystałam. Ewidentnie chcę, żebym wróciła do obroży. Ewidentnie chcę, żebym <laughs> wróciła do obroży. To są e, sprzączki dwadzieścia milimetrów. E, sprzączki e, metalowe, kaletnicze, zwał jak zwał. I one są po prostu dwudziestomilimetrowe. Tak one wyglądają. Ja takie same mam. Identyczne. Więc one tak wyglądają. O. Tak się je używa. I no. No i to są dosłownie te same, które mam. <laughs> Więc no. Mam lekkie déjà vu. <laughs> Lekkie déjà vu mam. Ale no. Dziękuję. Konik na końcu, konik na końcu. Ale idziemy jeszcze dalej. To są nanaczółki. A, to są te takie obrazy były. Wiecie, o co chodzi, takie obrazy. Więc to są te diamenciki do tych obrazów. Kolejna dawka chyba naklejek z kotami tym razem. Jezu, same kłoty. Kłoty. No dosłownie same kłoty. Te koty będziecie mieć w paczkach. I jak, jak zawsze naklejki od kogoś idą jako wersja dla kogoś, poza tym koniem, którym powiedziałam, że jest horsem, więc on zostaje ze mną. Ale kłoty idą. O, jaki śliczny. Jakie lubię koty z niebieskimi oczami. Matko Boska, jakie to jest cudne. Koty z niebieskimi oczami, w ogóle czarny kot z zielonymi oczami albo żółtymi. Piękność. Zwykły kot, niebieskie oczy, piękność. W ogóle nie wiem, dlaczego tam. Lubię patrzeć kotom w oczy, ale one tego nie lubią. Mamy też sznureczki, zapomniałam ich nazwy, to jest taki nitka bardziej. Jest w kolorze żół... jasno-żółto, ciemno-żółto, tak. Jest również taka czerwona. I do tego również włóczki. Taka beżowo-biała i zielona. I widzę, że za chwilę dostanę cukrzycy po raz któryś. <laughs> Fajnie. Ja już obecnie nie mogę jeść słodyczy, bo jestem świeżo po operacji, ale wydaje mi się, że jakiś tydzień wrócę do życia, to zniknie to. <laughs> Ale dobra, mam jeszcze tutaj naklejki ogólnie. Widzę, że się koty posypały. Więc są tu dalsze kociaki. Wszystkie. Z... Kot uciekł. Kocie, zostań. Zostań. Ale dobra, mamy konia. Takiego...
Nagrało się to, jak kot wypadł z konia. Jeszcze taki kot postanowił uciec od konia. Więc no, mamy tutaj konika z fajnymi, całkiem fajnymi uszami. Ja go spróbuję naprawić, bo, bo no. Ale, bo mu tutaj wypadło. Ale tak, uszy mają, uszy ma nawet fajne, bo jest tutaj normalne takie, a tutaj takie świecące. Pomysłowe wręcz. I taki konik z taką różową grzywą, grzywką. Ej, nie no, fajny pomysł na tego konia. Taki bajkowy, fajny. No, mi się podoba, szczerze mówiąc. Taki koniś. No uszko to by trzeba było naprawić, to prawda. Przyszyć po prostu, bo coś tutaj mu odlatuje. Ale nabić na kij i można jeździć. <laughs> Więc no, taki koniczek. No i oczywiście moja cukrzyca. <laughs> Są to... W ogóle nie znam tych cukierków. Nie mam zielonego pojęcia, co to są za cukierki, ale nie znam ich. Trochę mi wyglądają jak stare szoty, jeżeli dobrze wiecie, o co chodzi. Te gumy takie kwaśne. I to trochę mi do tego przypomina. Więc no. No, moja cukrzyca. <laughs> Wysypują wszystko. O, widzę, że jeszcze coś się wysypało. I tutaj mamy jeszcze kotki. Chodź, kocie. Jeden, drugi i choinka. O, już święta są, więc choinki również. I, i no, tak wygląda zawartość w ogóle paczuszki. I ogólnie, nie wiem, piszę tu w ogóle. Niestety nie wiem, kim jesteś, naprawdę. Jeżeli będziesz ten film oglądać, zostaw po sobie ślad w komentarzu, powiedz, kim jesteś, bo... Ech, nie mam zielonego pojęcia. Chciałabym ci, powiedzmy, mogę na, najwyżej jej Vinted wstawić tutaj, e, wypromować, ale nie mam <laughs> zielonego pojęcia, kim jesteś, bo ja byłam w stanie stwierdzić, że e, tak jak mi pisałaś, że od twojej koleżanki, bo twoja koleżanka jest moją, e, ja jestem jej ambasadorem i że ten, że też chciałaś paczkę wysłać, bo ona wysłała. No, a ja się z listu dowiaduję, że to nie jest tylko paczka od widza, tylko ambasadorska, no i ja nie mam kontaktu, ja nie wiem, kim jesteś, więc lekki szok. No, jeżeli ktoś wysyła w ogóle do mnie paczki ambasadorskie, jakiekolwiek, to wstawiajcie chociaż jakiś napis, że jestem ambasadorem, czy coś, bo nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Ja y, mam na Instagramie napisanych moich wszystkich osób, które są, y, jestem ich ambasadorem, tutaj się pojawi. Na, pojawią się też osoby, której one są moimi ambasadorami, więc no. Ale serio.
Nie mam zielonego pojęcia, od kogo jest ta paczka. No, tutaj Vinted tej osoby, bo ja opłacam za koszta wysyłki. Przynajmniej tak się umówiłam z ludźmi. I co? I, yy, i <laughs> zapraszam na jej Vinted, bo nie wiem dalsza część, kim jest ta osoba, naprawdę. Więc no, mam nadzieję, że na takim Vinted można znaleźć jej właśnie śliczne bransoleteczki, czy tam właśnie tego cudnego rumaka. Mam nadzieję, że można znaleźć na Vinted. No nie wiem, jak mam wypromować ją, bo nie mam danych, nie wiem. Nie wiem, jakby nie list, ja bym dalej była stwierdzeniem, że to jest paczka od widza, a nie ambasadorska, więc... Ech. No i tutaj jest jedno z zasadniczych <laughs> pytań, które mnie po prostu rozwala psychikę, bo serio, ja byłam przyzwyczajona... Ja byłam stwierdzenia, że to jest paczka od widza, a to jest ambasadorska i, i, i nie mam danych, nie wiem, kim jest ta osoba. Dobra, wstawię po prostu Vinted tej osoby. Więc no. I taki rumaczek. Oj, to jest dziwny film, naprawdę, naprawdę <laughs> dziwny film. Ale mam nadzieję, że Wam się spodobał. I jako tako wpadnijcie do osóbki na Vinted, chociaż zaobserwujcie ją. A obserwacja na Vinted nic nie kosztuje, więc możecie zaobserwować ją i mnie, więc zapraszam.